Piękno i higienę.
Ja wybrałam krem do rąk z witaminą C, olejem z pestek moreli i olejkiem pomarańczowym. Szybko się wchłania i intensywnie nawilża moje dłonie.
A co ty wybierzesz z całej palety Isana?
Nazywam się Nowa, a to jest Zak. Przeżyj razem z nami dzień z naszego życia. Na początek centrum ratunkowe dla psów, a potem w drogę do kawiarni, potańczyć i pograć na automatach. Poznaj nowych przyjaciół Lego Friends. Poznacie ich na stronie lego kropka com Kids.
To pachnąca ultraplastelina! Wow! I zabawa się zaczyna! Jest miękka, plastyczna, super się rozciąga i odbija się jak piłka. Ciągnij z gniata i formuj z niej co tylko chcesz! Aż dwanaście różnych kolorów, klasyczne i metaliczne, a wszystkie pięknie pachną. Możesz wymyślać odjazdowe psoty i bawić się nią bez końca, a po zabawie sama ułoży się w pudełku. Ultraplastelina! Dostępna w sieci sklepów Biedronka.
Maluch zasługuje na sto procent. A Bobowita to sto procent warzyw i owoców z kontrolowanych upraw, sto procent mięsa bez hormonów i antybiotyków, sto procent ryb z oceanów. Bobowita. Jakość potwierdzona na sto procent.
Mniam.
Hot Wheels! Podejmij wyzwanie! Najbardziej odjechane auta pędzą z prędkością światła! Epickie akrobacje! To właśnie Hot Wheels! Dostępna cała kolekcja! Samochodziki i tory sprzedawane oddzielnie.
Czas podjąć wyzwanie z wyrzutnią Nerf Elite Commander. Błyskawiczna akcja i super szybkie przeładowanie zapewnią przewagę w grze. Zabawa trwa, a wyrzutnia Nerf Elite Commander nie ma sobie równych.
It's Nerf for nothing.
R T V Euro A G D. sto złotych rabatu za każde wydane tysiąc i pierwsza rata gratis. Kup płytę Whirlpool i skorzystaj nawet z obu promocji. Kup piekarnik Whirlpool i skorzystaj nawet z obu promocji. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Każdemu może zniknąć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a w nim wiele korzyści, jak samochód zastępczy. Kup na warta kropka p l lub u agenta. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Są ludzie rozważni. Wszystko mają dobrze przemyślane. Tak ciągle myślą i myślą. I są ludzie odważni. Oni nie myślą. Chociaż czasem powinni.
A ty? Bądź rozważnie odważny. Zacznij inwestować, ale nie skacz od razu na głęboką wodę. Rozpocznij od stu złotych miesięcznie. Zaplanuj przyszłość dzieci i swoją emeryturę z mBankiem.
Za to, że podejmujesz ryzyko. I za to, że potrafisz dopiąć swego. Doceniamy Cię za to, że prowadzisz biznes. Otwórz konto Mój Biznes i zyskaj nawet dwa i pół tysiąca złotych premii w promocji. Bank Millennium.
Odkryj sprytne produkty IKEA, z którymi wszystko Ci się ułoży. Kupuj w sklepach i na ikea kropka p l.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo lubię mądre wybory. Zmywam podłogę, a ty wysusz psa. Vileda One Two Spray Max. Wystarczy wlać wodę i spryskać. Czyszczenie nigdy nie było łatwiejsze i tak skuteczne. Wystarczy wyprać trwałą nakładkę i wielokrotnie używać. Wypróbuj i przekonaj się sam.
Mop Vileda One Two Spray Max. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Kaszel atakuje? Nie chowaj się! Sprawdź Mucosolvan. Niech kaszel się schowa! Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ból? Na gorączkę?
Jestem mamą i wiem, co robić. Na gorączkę podaję Ibufen dla dzieci Forte. Zaczyna działać już w piętnaście minut.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Do zobaczenia w całej Polsce.
W Lubinie i w Lublinie. W Białej Podlaskiej i Bielsku Białej, we Wrocławiu i w Inowrocławiu.
Jesteśmy blisko Was, bo mamy już dwieście pięćdziesiąt salonów i z tej okazji dwieście pięćdziesiąt złotych rabatu na okulary. Do zobaczenia w Vision Express.
Dziewczynki, wychodzimy!
Robi się nerwowo?
Zapomniałyście różu.
Nie daj się. Codziennie bierz Magne B sześć Forte. Lek z podwójną dawką magnezu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W tobie jest siła.
Otwórz buzię. A oto dentysta od Play-Doh. To świetna zabawa w borowanie, wypełnianie i dbanie o higienę jamy ustnej. O, złoty ząb! Dentysta od Play-Doh.
Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen! Farba Magnat.
Panele podłogowe.
Czy skrzydło drzwiowe. A więcej Castohitów znajdziesz w gazetce i na castorama kropka p l.
Tak Jerzyk szykuje się do snu. Dołącz do niego i oglądajcie razem wieczory z Puls Kids. Codziennie od osiemnastej dwadzieścia.
Ale fajna impreza.
To jego nowy przebój. Chrap, chrap.
Patrz, Smerfik jest zmęczony.
Bajeczne sny zapewnią bajkowi przyjaciele. Wieczory z Puls Kids. Codziennie od osiemnastej dwadzieścia. Smerfy oraz Psi Patrol od dziewiętnastej w Puls Kids na Pulsie dwa.
Wiecie, dlaczego szczoteczka Philips Sonicare jest dla mnie najlepsza? Bo jej soniczna moc wytwarza mikrobąbelki, które wtłacza w trudno dostępne miejsca. Trójwymiarowe włókna rozbijają płytkę bakteryjną i usuwają przebarwienia, dbając o dziąsła. Inteligentna technologia czuwa i daje mi indywidualne wskazówki. Czuję, jakby moje zęby były doczyszczone przez profesjonalistę. Philips Sonicare. Moja najlepsza szczoteczka. Innovation and you. Philips.
Szukasz płytek?
To się świetnie układa, bo w Castoramie dostaniesz aż piętnaście procent rabatu na płytki ścienne, podłogowe i elewacyjne.
Przy zakupie za minimum pięćset złotych.
Skorzystaj z piętnastu procent rabatu w sklepach stacjonarnych Castorama tylko do dwudziestego lutego.
Co za ulga, że w mojej pieluszce mogę robić takie wygibasy. I że wszystko uchodzi mi na sucho. I że mama jest tak blisko. Uff, a teraz też co za ulga.
Oto Dada Extra Care z nową technologią Climaflex. Wkład chłonny chroni przed wilgocią i odprowadza ciepło, minimalizując ryzyko podrażnień. Dzięki nowej technologii pieluszka jest cieńsza i jeszcze bardziej niezawodna. Dada Extra Care z innowacyjną technologią Climaflex.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo lubię mądre wybory. Zmywam podłogę, a ty wysusz psa. Vileda One Two Spray Max. Wystarczy wlać wodę i spryskać. Czyszczenie nigdy nie było łatwiejsze i tak skuteczne. Wystarczy wyprać trwałą nakładkę i wielokrotnie używać. Wypróbuj i przekonaj się sam.
Mop Vileda One Two Spray Max. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Ania szuka kartrydżów, by wydrukować pracę Zosi, a jest za pięć ósma. Rozwiązaniem jest Epson EcoTank. Pożegnaj kartrydże i drukuj nawet do dziewięćdziesięciu procent taniej z EcoTank. Nalej i biegnij dalej.
W starej robocie to była dziczyzna, więc znalazłem lepszą pracę na pracuj kropka p l. Firma stabilna jak dąb, przyjazna atmosfera, trzy razy w tygodniu home office.
W pracy aż kwiczy? Lepszą znajdziesz z pracuj kropka p l w nowej odsłonie.
Co lubię w mojej pracy? No, stabilizację!
Znam tę robotę jak własną kieszeń. No i blisko z domu. Jeden krok skok. I super.
Zaufani pracodawcy i tysiące ofert dla fachowców tylko na pracuj kropka p l.
Każda kropla mleka mamy jest naszym wzorem. Dlatego H I B Biokombiotik zawiera prebiotik i probiotik oraz metafolin w formie identycznej jak foliany w mleku mamy. Każda kropla mleka mamy jest naszym wzorem.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Odkryj moc witaminy C i niacynamidu w serum Garnier Vitamin C na przebarwienia. Skoncentrowana formuła, fotostabilna witamina C. Klinicznie potwierdzona redukcja przebarwień o czterdzieści trzy procent z serum Vitamin C. Od Garnier, naturalnie.
Dziewczynki, wychodzimy!
Robi się nerwowo?
Zapomniałyście różu.
Nie daj się. Codziennie bierz Magne B sześć Forte, lek z podwójną dawką magnezu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W tobie jest siła.
Czy jesteś gotowa na zupy Hortex? Bo one są gotowe na wszystko. Z najlepszych warzyw prosto z pola. Dodaj to, co lubisz. Boczek do jarzynowej, śmietanę do ogórkowej, natkę do pieczarkowej. Proszę. Zupy Hortex. Gotowe na wszystko.
Odkryj sprytne produkty IKEA, z którymi wszystko Ci się ułoży. Kupuj w sklepach i na ikea kropka p l.
Instant Eraser od Maybelline New York. Odkryj nasz multifunkcyjny korektor. Kryje, koryguje i konturuje. Polki pokochały go za skuteczne krycie cieni pod oczami. Instant Eraser od Maybelline New York.
W większości przypadków problem nadwrażliwości będzie trwał i będzie utrudniał życie pacjentom. Pasta Sensodyne zapewnia długotrwałą ochronę przed nadwrażliwością. Rekomenduję codzienne stosowanie pasty Sensodyne, ponieważ to po prostu działa. Spróbuj Sensodyne, się przekonasz.
To naturze zawdzięczamy naszą krystaliczną górską wodę. Dlatego dbamy o naturę. I już po raz trzeci zebraliśmy tyle plastiku, ile wprowadziliśmy na rynek. Żywiec Zdrój. Z natury dla natury.
Ból? Na gorączkę?
Jestem mamą i wiem, co robić. Na gorączkę podaję Ibufen dla dzieci Forte. Zaczyna działać już w piętnaście minut.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Monopoly Developer. Gra, w której możesz budować na środku planszy. Do wznoszenia budynków potrzebne są zasoby. Można je zdobywać podczas gry, a ten, kto umieści diamentowy penthouse na najwyższym piętrze, wygrywa.
Monopoly Developer. Rodzinna gra strategiczna.
R T V Euro A G D. Tylko do środy podczas Euro Super Days. sto złotych rabatu za każde wydane tysiąc na cały asortyment oraz pierwsza rata gratis także na cały asortyment. Skorzystaj z jednej lub nawet z obu promocji w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Wydech przerdzewiały. Sam niech pan zobaczy.
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz firmę z mBankiem i zyskaj konto z pakietem narzędzi dla firm. mBank. Przedsiębiorco zyskaj. Teraz możesz oszczędzić nawet dwa tysiące dwieście złotych przez dwa lata.
Apap Noc. Na ból przed snem.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Od dwudziestu lat partner ratowników górskich.
Proszę zaczekać. Właśnie usłyszałam. Dokąd panią zabierają? Gdzieś poza granicę. Nie zobaczymy się już nigdy? Nie mam wyboru. Ale coś wymyślę. Wrócę. Skażą panią na śmierć. Tekst Weronika Jurkiewicz. Czytał Janusz Kozioł.
Apap Noc. Na ból przed snem.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Od dwudziestu lat partner ratowników górskich.
Sponsorem programu jest producent Voltarenu Express Forte, kapsułek na ostry ból pleców.